Widzowie, dzisiaj bardzo krótki wstęp, ponieważ, słuchajcie, jeśli pod tym odcinkiem wbijecie mega dużo łapek w górę, robię dla was giveawaya na sto tysięcy fałdolców. Także stare czasy wracają, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, no i oczywiście wpisz mój kod Ewela do sklepu. To jest warunek, który musicie spełnić. Także zabawa trwa od dzisiaj i koniecznie przeczytaj opis i jak wziąć udział w tym giveawayu. No i widzowie, zobaczcie, kto nas dzisiaj odwiedził. Tak jest, dzisiaj będę grał jeden na jeden z najbardziej O G skinami w Polsce. Jeśli ty masz takiego skina, koniecznie wejdź na Discorda, pierwszy link w opisie, zgłoś się do kolejnego takiego odcinka. No i tak jak możecie zo- zobaczyć, mamy czarnego rycerza, mamy tutaj fioletowe, fioletową tą Ghoul Trooperkę, mamy renegadę. E, no są to trzy rodzaje skinów plus rycerzyk. Witamy też rycerzyka. E, dobra, słuchajcie, pierwszy zawodnik jest to Artur. E, Artur, powiedz, ile masz lat, skąd jesteś, ile grasz w Fortnite'a, no i takie coś o sobie powiedz.
Yy, Mam na imię Artur, mam dwanaście lat, pochodzę z województwa podkarpackiego, gram od pierwszego sezonu.
Gramy do dwóch wygranych. Jeśli kolega ze mną wygra, jeśli Artur wygra, no to przechodzi do rundy numer dwa. trzy, dwa, jeden i ja ten. Ja jestem w ogóle nierozgrzany, także będzie wam bardzo łatwo ze mną wygrać. Ty, jak on się buduje, skubaniec. Nie ma kiedy strzelać. Oj, spadłem. Znowu sobie sam spadłem, X D. No. <laughs> X D, co ja robię? O, jeszcze ty. Ale mi spadł na głowę, skubaniec. G G. Także mamy tutaj pierwszą osobę, która przechodzi do drugiej rundy i przejdź tam na drugą stronę od razu. I będziemy grali do jednej wygranej.
No to gram od pierwszego sezonu, jestem z Warszawy i gram na Xboxie.
I szczerze wam powiem tak, że zmieniłem sobie... Zmieniłem sobie, ja pierdzielę, klawiaturę na mechaniczną. I wydaje mi się, żeby to chyba jeden z głupszych pomysłów. Ta klawiatura jest tak wysoka, że teraz nie prześlizguję palców, tylko muszę podnosić za każdym razem kciuka, jak buduję. I że tak powie-, powiem...
Rafa, ty ze mną wygrasz na luzaczku, bo jestem taki słaby.
No właśnie widzę. <laughs> Właśnie widzę. Ja mam dwadzieścia siedem H P. Także jestem na hita. Dobra. Dobra!
Gdzie ty byłeś?
Przeskoczyłem ci nad ścianą, nie wiem w ogóle jak.
Kurde, nie!
E, Mam na imię Gracjan, jestem z Polski. No i w sumie mam piętnaście lat.
piętnaście lat. I grasz od pierwszego sezonu, konto nie jest kupione.
Ta, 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 no.
Dobra, no to lecimy.
Tak, oczywiście.
No to powiedz mi, ja cię tu muszę rozpraszać, bo na pewno jesteś przepocony, ja znowu sobie spadłem. Powiedz mi, jak to...
Czekaj, może mam nowa?
Co, czy możemy od nowa? Możemy, chodź na dół. Możemy od nowa, chodź. Ej, no to kolego, powiedz mi, jak to się stało, że kupiłeś Renegade Raiderkę? Przecież to było ta... W sensie te pieniądze inaczej się kiedyś w tej grze przeliczało. Dla mnie wydać czterdzieści złotych kiedyś na Fortnite to był e, dosyć duży wydatek. Jak kupiłem przez przypadek pakiet za czterysta złotych, wiadomo, teraz jest wesprze, wesprzyj twórcę, no i stąd też mam te pieniążki na to, żeby kupować skiny, ale wcześniej mi było szkoda. Jak to się stało, że ty kupiłeś e, takiego skina? Proszę, o ty, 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 ty. A, i tu miało być takie... O kurde, ale dostałem w głowę. O! No to teraz mi odpowiedz na pytanie, które ci zadałem.
W sensie miałem, bo wtedy jeszcze miałem ratowanie świata.
No, no, no.
I to było tak, że yy, kuzyn trochę młodszy mnie zachęcił do tego, żeby sobie pograć. No nie wiem, pom- pom- założyliśmy się o to, że ktoś kupi jakiegoś skina, co nie, ze sklepu. Ja, wiesz, to był mój pierwszy, pierwszy wydatek na, ge- na, gre- na gierkę, co nie, to wiesz, to wtedy się trochę zestresowałem.
<laughs> No.
I wtedy grałem na P S cztery, co nie, i e, ustaliliśmy, że on kupi tego, tego, Ariala.
Aha.
On kupi Ariala, y, który był za piętnasty tam level, chyba trochę większy. A ja kupiłem tą Renegatką, miałem tam chyba z trzydziesty siódmy level.
No, no bo kiedyś to było za levele.
I wtedy, i wtedy się, i wtedy, i tym skinem grałem do drugiego sezonu, potem karnet tam kupiłem. No i tak to jakoś się zaczęło. I tam na P C ta potem się przeniosłem, co nie?
I znudził się, nie? Kozak.
E, Mam piętnaście lat, gram od pierwszego sezonu i mieszkam w województwie wielkopolskim.
Wielkopolskim. To ty masz piętnaście lat, a cie, ciebie słychać, jakbyś miał, chłopie, nie wiem, z osiemnaście, jak, jak, jak nic.
I gram na padzie.
A grasz na padzie, na playu czy na P C-cie?
E, Na P C.
Na P C. I zmienili coś ten...
Jezu, ale się...
<laughs> Stresujesz się, nie? Nie przejmuj się.
No.
A zmienili coś w tym aim assistie, czy nie? Czy dalej jest to samo?
Czy coś tam zmienili, ale nie wiem za bardzo co. W sensie mi to nie, nie robi różnicy nic.
Nie robi różnic. Ała!
piętnaście lat, zerowy sezon, ale gdzie mieszkam, to nie powiem, bo ludzie mnie będą stalkować.
Dobra, dobra. A powiedz mi, jak to się stało, że grasz w Fortnite'a w takim razie? Co to się stało?
A, znajomym. Czekaj, czekaj, ustawię, ustawię sobie gadanie nie na przycisk, bo tak będzie mi wygodniej.
Dobra, dobra. Eee, no, także Jacob ma kanał, słuchajcie, jego linka będziecie mieli w opisie, jak tam nie kojarzycie Jacoba. Jak widzicie, no jest spocony, że nawet nie ma kiedy do niego strzelić, także Jacob, jakie masz earningsy, powiedz mi? Czy masz jakieś?
E, mam mało earningsów, bo no nie wiem, y, przestałem w ogóle competitive już grać, zająłem się bardziej właśnie contentem.
Contentem się zajął.
Ale jedynie to no dwieście dolarów na konsolowym kapie.
Dobra, coś go obiliśmy. dwieście. Skubaniec się wybudował i co tu zrobić, widzowie, no co tu zrobić?
O kurde, nie widziałem cię.
O, ale powiem ci tak, wygrałem, yy, no, no szczęśliwie wygrałem, no widzowie, no czasem tak jest, że wam się uda, tak jak mi teraz. No i zobaczcie, kogo teraz mamy, patrzcie się, jakiego tu mamy skina. Siema, powiedz coś o sobie.
E, Stanisław, szesnaście lat, Podlasie, e, Pad.
szesnaście. Czyli wszyscy, co mają O G skiny na tą chwilę, to grają na padzie. Coś tutaj, chyba jest łatwiej kupić skiny, tak mi się wydaje, co? Na tym, na tym...
<laughs>
Oczywiście. O Jezu, się spadłem.
Oj, ale to dobrze dla mnie. A szczerze wam powiem, że na odcinku to się jeszcze tak nie stresowałem z, takich, z takiego jeden na jeden. Tutaj wiem, że długo gracie i jest ciężej. Kurde, zaraz się ma... O, miałem mówić, że się zaraz mapa skończy. Patrzcie się, jak mnie zbił. No jak ja mam grać? No mam dwadzieścia jeden H P. Chociaż może też tak siądzie jak wcześniej. Za sto pięćdziesiąt znikąd. A, to nie ta, to nie tu miała być ta ściana.
Już cię miałem, no.
Dobrze, że nie gramy do dwóch, bo by to trwało wieki. A, emeczka odpalona. Ty, ale nie możesz mnie trafić coś. <laughs> Dobra, znowu przegrałem.
Oj.
Ja chyba muszę iść stąd, widzowie, ja muszę stąd iść.
Y, Skąd jestem? Jestem z Knurowa obok Gliwic, to jest województwo śląskie.
Mhm.
Lat mam piętnaście w tym roku, za miesiąc.
A ja ile masz punktów na arenie?
Zagram dzisiaj.
Wow, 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 wow.
I wiesz co, na... A, spadłem, dobra.
Ja też X D. Ty.
Y, Na arenie mam mało punktów, ponieważ nie gram za dużo.
Ale wiecie co zauważyłem, że O G skiny mają bardziej...
No nie.
Tu jestem! <laughs>
A, nie.
Jak to fajnie to wyglądało.
No to fajnie.
Ty masz dobry ping. Kolego, bardzo cię proszę, bo cię będę musiał wyrzucić.
Aha, to szybko.
No, zleciał mi obok, wiesz, ale już go nie ma.
<laughs> Dobra. Ajajaj, ale błąd.
Dobra, mam cię.
Błąd.
Nazywam się, znaczy nie, mieszkam w, na Śląsku, tak, mam piętnaście
Mhm.
Mieszkam.
lat, nie, tak, mieszkam na Śląsku, <clears throat> mam piętnaście lat,
trzy, dwa, jeden, go. Ty przebudował mnie, znowu mnie przebudowali.
ale lagi mam, kurna, wiesz,
Dobra. Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go. I nie mam go.
no już, ajajaj.
<laughs> Jestem. Akurat ci wszedłem do boksa.
Nazywam się Amadeusz, mam trzynaście lat, pochodzę z Grójca i gram od pierwszego sezonu.
Od pierwszego sezonu. A grasz turnieje, czy nie?
No tak średnio, bo za słaby jestem.
Tak średnio, bo za słaby jestem. Ja jestem słaby i gram. <laughs> Pa, go miałem w boksie i już go nie mam. Dobra, mamy Amadeusza i słuchajcie, to będą wszyscy. Teraz lecimy na drugą rundę. E, gramy w czwórkach do dwóch wygranych. E, wybudujcie sobie boksy teraz i możecie się bić. Tylko wybudujcie boksy. Dobra, i lecicie. Lecicie. Ja obserwuję teraz drużynę Place'a chyba, tak? Chyba tak. O, obserwujemy Place'a, zobaczymy, no. On tutaj podjeżdża.
Nie sami, nie sami, nie sami, nie sami.
No musicie grać drużynowo, że...
No, ej, dobra, tutaj jest, my jesteśmy razem tutaj.
Razem.
No, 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 no.
U mnie jest, u mnie jest.
Słyszałem nikogo.
Spamuję, spamuję ścianę, podjazd.
Uoho!
sto trzydzieści.
Cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się.
Plecy mam.
Drużyna, która wygra, przechodzi dalej.
Czekaj, trzymam, trzymam.
Plecy mam chyba, stary. Ej, plecy, plecy chyba mamy, wiesz? Ej, tutaj.
No dobrze, dobrze, to się będzie dobrze oglądać.
Spalił mnie tutaj.
Ej, Kota, kota.
Gdzie jest? Tutaj jest? Tutaj jest.
Na schodach, na schodach, na schodach.
Ej, idzie, idzie, plecy, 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 stary.
Jak to fajnie wygląda.
Ktoś bił!
Jeden minus sto, minus sto, minus sto.
Bili, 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 bili.
Minus sto dostał, minus sto.
Dobra, dojeżdżają.
Ja piję, ja piję.
No, tam youtuberska drużyna ucieka jak na razie do, bo do boków. Ale w...
Ajajaj.
zabili kogoś.
Ajajaj.
O!
Dobra, dawajcie, dawajcie.
Co to jest?
Już trzech powalonych.
Na dole, na dole.
No i co to jest za team?
I... Oj, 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 oj. Dobra. jeden zero dla drużyny e, Klyna. Dobra, lecimy druga, e, drugi meczyk.
Dobra, panowie, na czas.
Oglądamy Klyna. Oni prowadzą jeden zero.
Jezu, myślałem, że to ich, kurwa.
Dostał.
Leczę się. Ej, to nie ma nikogo.
Oj, dostał sześćdziesiąt.
Klyn L dwa, klyn L dwa.
<laughs> Dobra, już ma dwieście. Tutaj większość osób gra na padzie, z tego co zauważyłem. Zobaczymy, jak to się przełoży.
Black Knight czterdzieści dziewięć.
O, jak ja pierdzielę.
Innej pleców.
Trzy głowy.
Tutaj jest
Oj, oj, oj.
Mordo, cofaj!
Oj,
Ej, tu wchodzi jeden. Black
Jeszcze kolejny tu wchodzi.
Ale... Dobra!
Doło, doło jeden.
Chłopcy mi daje... Co za wylew totalny.
Chodź tu, chodź tu, Black Knight ze mną.
Artur,
Ostatni wam został. Przy mnie jest.
Ej, oni tam, oni się podnoszą, stary.
Wow. Ej, dobra. Gramy do dwóch wygranych, tak jak mówiłem teraz. Wy możecie się wybudować, wybudujcie się najpierw i możecie się bić. Do dwóch wygranych. Drużyna, która przejdzie, gra jeden na jeden w finale. Także teraz muszą grać razem, a później będą grali na siebie. A tutaj też nie chcę za dużo mówić, żeby nie podpowiadać. Black Knight na Black Knighta. Jeden leży. No i został tylko Klyn. Został tylko Klyn.
Leży.
No i słuchajcie, mamy jeden zero dla drużyny. Już patrzymy. Jacob i Mrówgral. Dobra, druga, druga runda.
No jego ściana. Dostałem Free Fire'a. O, mam loa.
O, Jacob obity.
Ja cofam, ja cofam.
Klyn podchodzi. Cały czas obija ściany.
Dobra, dobra,
Obity trochę. Oj, ale podmienił ścianę tutaj. Ale też został obity i to dość mocno. Aha, jeden leży. No i tylko Klyn.
No i słuchajcie, mamy rozwiązanie w finale Jacob z e, Mrówgralem. No i mamy, słuchajcie, wielki finał. Mrówgral gra na Jacoba. E, no i co, chłopaki, możecie zaczynać. Do dwóch wygranych jakby co. No jak serdu... O, jak wysoca łuska.
Dobra.
<laughs> O Boże. Dobra. No i zobaczmy Mrówgrala, jak mu, jak mu idzie to budowanie. Już nie pamiętam, czy z nim wygrałem, czy przegrałem. Z Jacobem wygrałem, ale przez przypadek, tak jak wam mówiłem.
O kurde.
Także no, nie wiem. Oj, no i Jacob tutaj zadaje pierwszy hit, drugi hit. No i pierwsza runda może być bardzo szybka, ale tutaj chłopaki grają oboje na padach, także tutaj dwieście dwadzieścia w głowę jest mo- niemożliwe w tej rundzie. <laughs> No i runda numer dwa, zobaczymy, czy będzie decydująca. Może nie. No tutaj Jacob szybkie dziewięćdziesiątki. Bardzo szybkie, jak napada to jest... A ty grasz na pececie czy, czy na tym? Na pececie.
Na P C.
Dobra. No i ma ścianę tutaj? Wow. sto sześćdziesiąt, no i słuchajcie, dzisiejszy, zobacz, no jak on mógł nie wygrać, jak on jest taki spocony.
Dobra, nie no.
Dzisiejszy odcinek wy, wygrywa Jacob, także wejdźcie na jego kanał, pierwsza linka w opisie, zostawcie mu subskrypcję. No, mi się w głowie kręci, także kończmy ten odcinek, wpadajcie na te odcinki. No i tyle, trzymajcie się, piona.